Mobilny manipulator to system robotyczny zbudowany z manipulatora robotycznego zamontowanego na platformie mobilnej. Urządzenie łączy w sobie mobilność i zręczność. Ramię robota może swobodnie poruszać się po terenie i wykonywać zadania w różnym położeniu. Urządzenie zbudowane jest z platformy mobilnej Husarion Panther, ramienia robota Kinova oraz lidaru Ouster. Robot mobilny Husarion cechuje się otwartą architekturą, jest dostosowany do poruszania się po trudnym terenie, posiada terenowe koła o wysokim profilu, a jego maksymalna prędkość to 2 metry na sekundę. Robot Kinova to ultralekkie ramię robotyczne z otwartą architekturą, posiada kontroler wbudowany w jego podstawę, dostępny jest w opcji z 6 lub 7 stopniami swobody, a jego maksymalny zasięg może wynosić od 760 do 902 mm w zależności od wybranego modelu. Zamontowanie lidaru na robocie umożliwia jego autonomiczne poruszanie się. Czujniki te są odporne na czynniki zewnętrzne, takie jak pył, woda, wysokie ciśnienie, niska i wysoka temperatura. Zasięg lidarów Ouster to od 20 do 200 metrów, w zależności od wybranego modelu. Mobilny manipulator znajdzie swoje zastosowanie w autonomicznych dostawach, w inteligentnym rolnictwie, przy rozbrajaniu ładunków wybuchowych, przy automatyzacji procesów logistycznych oraz w wielu innych aplikacjach. Zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą na www.edu4industry.com.